Dziękuję kapitule konkursu za bardzo cenne dla naszej firmy wyróżnienie. Szanowni Państwo, nasza innowacyjna firma zasłużyła się budownictwu, produkcją detektorów i systemów monitoringu gazów. Wprowadziliśmy już w dwa tysiące dziewiątym roku jedyną na świecie serię produktów pod nazwą wielogazowe detektory. Detektory te przeznaczone są do garaży i parkingów podziemnych. Rozwiązania oparte o nasze detektory DuoMaster i T-Master podnoszą jakość, podnoszą sprawność całego systemu, ale także porządkują całość systemu podłączeń. Cieszę się, że nasza ponad dwudziestopięcioletnia praca całego zespołu została dziś uhonorowana statuetką TopBuilder, za którą jeszcze raz serdecznie dziękuję.